Idziemy na Barbórkę. Warunki są drogowe idealne.
siedemdziesiąt lewy pięć, siedemdziesiąt lewy pięć.
Nie sprzedam, będę robił odcinek trzeci specjalny. Dzień dobry.
A pan do kogo?
Do pana.
Gaś to!
Nie mogę, akumulator ładuję.
Ty, bo tam Niemcy z N R D przyjechali, to oni od was to odkupią.
Milion. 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 Jest i on.
Siema, siema, jakie piękne urządzenie.
Siema.
Siema, cześć. Nie, no to jest absolutnie takim wozem trzeba jechać oglądać legendy na Barbórce. Zajebisty sprzęt. Barkas to jest to. O kurde, dobra, klejcie.
Pierwszy mój świadomy kontakt z rajdami to był z rajdem Kormoran, którego biuro było zlokalizowane mniej więcej dwieście metrów od mojego ówczesnego domu. Jako taki tam dzieciak po prostu się pałętałem przy tym biurze i pierwszy mój kontakt to było właśnie z topowymi polskimi wtedy rajdówkami, czyli z Polonezem dwa tysiące grupy B. I tak zapamiętałem tą rajdówkę i tak ją zbudowałem, odtworzyłem ją jako ten rzeczywiście taki gdzieś pewnie mój impuls Do, te, do, do, do tego zainteresowania się rajdami. Oczywiście później sukcesy Mariana Bublewicza, mistrza Polski, który pochodzi, pochodził z Olsztyna, mieszkał w Olsztynie i był bardzo mocno związany z tym Olsztynem. To też na pewno, na pewno przyczyniło się do tego, że później to zainteresowanie też w latach dziewięćdziesiątych, e, kiedy jeździłem na oglądarę przez wiele lat, robiłem zdjęcia na rajdach, także ten proces jakby trwał. E, później oczywiście te rajdy cały czas tam w moim życiu się przewijały, także kupę moich znajomych się ścigało, więc jakby cały czas byłem gdzieś związany z tym, z tym, z tym światem rajdów. No i w którymś momencie jakoś to się wszystko tak pozazębiało, że dostaliśmy w prezencie ślubnym Poloneza w kolorze białym. Koledzy zafundowali nam taki prezent jako niespodziankę, która zajechała pod kościół, pięknie przystrojona w kwiatki. No i później już poszło z górki, no bo coś trzeba było z tym zrobić. Okazało się, że seryjny Polonez jest po prostu takim kasztanem. <laughs> Nie, nie, no naprawdę, naprawdę, no okej. Pierwsze trzy niedziele były fajne, ale później już jakoś trochę brakowało <clears throat> pomysłów, co dalej. No a jak okazało się, że no w sumie jak ratować i odmalowywać, no to może Polonez dwa tysiące, replika takiego seryjnego Poloneza dwa tysiące. Zamontowałem u kolegi Winiarskiego e, silnik dwulitrowy. No i wtedy on mi powiedział, że to na tym się nie skończy temat. <laughs> No powiedziałem, dobra, na razie mi wystarczy. No i kilka miesięcy później e, pojechałem chyba pierwsze zawody w Poznaniu. Zupełnie spontanicznie, z seryjnym samochodem, z seryjnymi fotelami, więc kompletnie do tego nieprzystosowanym. No i jakby się okazało, że niestety pociągnęło. Mój pilot ówczesny tak się zjarał tym projektem, że stwierdził, że on też chce razem ze mną budować prawdziwą rajdówkę i że coś zróbmy z tym, bo ten Polonez już rdzewieje, jest wiotki, trochę źle się prowadzi, trzeba po prostu to nadwozie najpierw uratować, a później go podbudować. No, replika zawsze to jest jakieś uproszczenie, to jest e, odwzorowanie oryginału, ale nigdy nie jest oryginałem. Też zejdźmy na ziemię, to nie był nigdy najlepszy samochód rajdowy na świecie. On dla nas ma ogromny potencjał sentymentalno-wspomnieniowy. Ja bardzo, bardzo ten samochód y, lubię. Jest, jest moim absolutnie wymarzonym samochodem rajdowym i pewnie nieprędko y, zmienię go na inny wóz. No, nie przetrwał żaden oryginalny samochód, do którego moglibyśmy się porównać i zobaczyć rzeczywiście, jak ten samochód oryginalnie wyglądał. Nie przetrwał, nie ma takiego samochodu. Dokumentacja, która przetrwała, to jest homologacja, tak, dokumentacje zdjęciowe. One też mają jakiś duży poziom ułomności. Więc oczywiście mógłbym opowiedzieć, że ta replika jest idealnie taka sama jak w osiemdziesiątym siódmym roku rajdówka. Można oczywiście opowiadać takie historie, natomiast prawda jest taka, że nie da się zrobić, odbudować tego samochodu.
Auto z wyglądu, e, e, można powiedzieć, że odzwierciedla praktycznie w stu procentach auto, e, w którym, osiem, którym w osiemdziesiątym siódmym roku Marian Bublewicz zdobył tytuł Mistrza Polski. I rzeczywiście nie ma co też się silić na jakieś udowadnianie ludziom takich prawd objawionych, że to jest właśnie, tak wygląda rajdówka. Ona oddaje klimat, jest bardzo zbliżona, zarówno poprzez koncepcję, jest oczywiście zbudowana zgodnie z homologacją, czyli ma silnik taki, jaki ma B-grupa w osiemdziesiątym siódmym roku. Nadwozie jest zbudowane zgodnie też z homologacją. Jeżeli chodzi o rzeczy dotyczące bezpieczeństwa, czyli klatka, fotele, pasy, tutaj postanowiłem w ogóle nie trzymać się historii. Auto ma być używane aktywnie do sportu współcześnie, w związku z tym są współczesne pasy, współczesne fotele, jest klatka ze współczesny, zbudowana zgodnie ze współczesnym załącznikiem J. Bo po prostu ma być bezpiecznie. Ja tym samochodem chcę jeździć, chcę jeździć w miarę szybko i on ma zapewniać bezpieczeństwo. Na początku były jakieś choroby wieku dziecięcego, które później się przerobiły na choroby, przemieniły się w choroby wieku starczego. Oczywiście są jakieś bolączki, które dotykają ten samochód. Też no jakby powiedzmy sobie szczerze, Polska w latach osiemdziesiątych nie była potęgą technologiczną w żadnym aspekcie. Ten samochód jest, czy rajdówka oryginalnie też w latach osiemdziesiątych i podobnie moja replika, w większości tych najważniejszych elementów była zbudowana na włoskich częściach. Także e, oczywiście przez polskich inżynierów, przez polskich mechaników, ale, ale ona opierała się o włoskie części, także ten samochód został w znaczny sposób jakby udoskonalony i dzięki temu rzeczywiście można było tym samochodem się ścigać. W aucie wylądowała na samym końcu skrzynia kłowa, oczywiście jest, jest szpera, także auto jest jakby sportowo w pełni, w pełni odpowiada tym samochodom, które w latach osiemdziesiątych jeździły. Jest naprawdę problem duży z dotarciem do jakichkolwiek wiarygodnych informacji. Wiadomo, że przekazy ludzi ustne też są, niosą ze sobą dość duży często błąd, tak, taki jakby niechciany, tak, tylko wynikający z upływu czasu. Dokumentacja fotograficzna, papierowa jest uproszczona. Było szereg niezgodności, te auta, oryginalnie rajdówki były też nie, nie do końca zgodne z homologacją, która obowiązywała w tamtych latach, więc słuchajcie, to jest Matrix, naprawdę. Ja bardzo dużo czasu spędziłem zgłębiając ten temat i to jest Matrix. Mam na tyle odwagi, żeby powiedzieć, że po prostu to jest Matrix.
pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, prawy dwa wykrót trzysta, prawy w lewy.
D C D sto dziewięćdziesiąt.
Jest bardzo wymagający w prowadzeniu. Rzeczywiście naprawdę trzeba się <laughs> bardzo pilnować, bo e, potrafi, potrafi pokazać taki pazur. A przede wszystkim no, uśmiechy i, i, i reakcje ludzi, którzy widzą ten samochód w, najczęściej w akcji. No po prostu to jest jedna z fajniejszych rzeczy, która wiąże się z jeżdżeniem tym samochodem. Mega pozytywne przyjęcie przez wszystkich. I mówię, i ta frajda jednak po prostu położenia tego wozu dobrym bokiem i pojechanie fajnym, długim poślizgiem, to jest, to jest właśnie to, co, to, co jest najfajniejsze w jeżdżeniu repliką rajdowego Poloneza. Ściganie się na rowerze tak mi dużo dało w ściganiu się samochodem, że to jest nie do wiary. To, to jakby może nie miało takiego przełożenia jeden do jednego, ale rzeczywiście dużo doświadczeń ze startów, obycie się z, też jakby z atmosferą zawodów, z ciśnieniem w trakcie zawodów. To wszystko jakoś się tak poukładało, że było mi dużo łatwiej zacząć ścigać się samochodem. Naprawdę, to ciężko jest w to uwierzyć, że to w sumie dwa różne urządzenia, ale naprawdę dużo fajniej i dużo łatwiej na pewno mi się było ścigać, czy jest mi się ścigać samochodem, mając e, parę sezonów startu na rowerze zjazdowym i fourcrossowym. Także bardzo się to przydało.
Motorsporty nie były nigdy tanie, pewnie niepręd-, nieprędko będą. Chyba teraz są w sumie i tak najbardziej dostępne, także... No ale rzeczywiście, no, budowa takiego starego samochodu wbrew pozorom jest czasem dużo droższa niż budowa współczesnej rajdówki.
Dostęp do części, części.
Tak, tak. W części wydumane, bo, bo, bo się okazuje, że jak chcesz kupić szperę, to to nie jest B M K, gdzie jedziesz na szrot i kupujesz, dobierasz od innego modelu, bo wszystko jest ze sobą kompatybilne, wrzucasz i, i masz to za e, garść drobnych, tylko po prostu musisz zamawiać to u Włochów, e, tipo Polonez, oni ci przysyłają to, ale to, to, to po prostu kosztuje, wiesz, no, cenę. Ja za szperę zapłaciłem więcej niż za treningową B M K, którą mam. No, to, to, to jest bardzo ciekawe. No. Za wszystkich rozgrzebanych projektów w Polsce chyba jest kilkanaście. I, i wszystkim się wydaje, że Polonez, eh, to tam tanio się tu zrobi, tu się połata, a na Allegro silnik kupię za trzy tysiące. Nie, no, no niestety, w budowie ten samochód, nie wiem, jest pięć razy albo sześć razy droższy od B M K E trzydzieści, która jeździ szybciej, lepiej się prowadzi i jest dużo tańsza w utrzymaniu. Więc to jest naprawdę ambitny projekt i nie należy się sugerować tym, że Polonezy na popularnych portalach aukcyjnych kosztują od ośmiuset złotych w górę, bo, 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 ale nie, no to po prostu to nie. Przebudowanie tego samochodu to jest wymiana praktycznie wszystkich części, najlepiej na odpowiedniki sportowe, najlepiej produkcji włoskiej. Także jest to naprawdę do, dość ciężki projekt do realizacji, ale oczywiście zachęcam. Fajnie, jakbyśmy mieli ligę ścigających się produktów rodem z fabryki samochodów osobowych. To by było bardzo fajne.